Na pewno w Waszym domu znaleźliście jakieś rolki tekturowe. Ja znalazłam taką, taką. Słuchajcie, mając już takie dwie rolki, możemy zagrać na nich tak jakby to były pałeczki drewniane. Oczywiście możemy je ozdobić i już mamy gotowy instrument. Ale jeżeli chcemy się pobawić trochę bardziej, możemy wziąć taką rolkę, owinąć wokół niej taką tekturę falistą. Na przykład czasami w kartonach jest taka struktura. I wtedy, o, jak owiniemy, ja akurat nie przylepiałam, tylko szczepiłam tutaj gumeczkami do, do rolki taką tekturę. I mamy już instrument, który się nazywa guiro. W ten sposób wydobywamy dźwięk, można też uderzając. Oczywiście można ten instrument ozdobić. To jest jeden ze sposobów zrobienia guiro. Jeżeli ktoś nie ma takiej tektury falistej, można wziąć karton. Gdzieś tutaj mam ten karton. Jest tutaj, o, karton. Taki zwykły kawałeczek kartonika. Troszeczkę zgiąć, żeby wydobyć, o, tutaj tą, o, tą strukturę falistą. I posłuchajcie, też jest ten dźwięk. Ale wiadomo, że taki karton ciężko bardzo przyczepić dookoła rurki, więc już mamy po prostu gotowy instrument, ale go ozdabiamy. Jak jeszcze można zrobić guiro? Mamy tutaj, o, kawałeczek folii aluminiowej. Delikatnie folię, o, falujemy, falujemy. O. I słuchajcie, wokół, wokół naszej rurki oplatamy. Wtedy ten dźwięk jest troszeczkę inny. Oj, mi się akurat tutaj zsuwa, ale można przyczepić gumeczką bądź przylepić. I też mamy swego rodzaju guiro. Zapraszam Was do wspólnego budowania instrumentów.